Dzień dobry widzowie, bardzo Was proszę, żebyście oglądali ten film z przyjemnością. Trochę mi czasu zajęło, żeby go zmontować. I zapraszam na oglądanie za 3, 2, 1 i teraz odliczanie. Widzowie, na potrzebę dzisiejszego filmu przybrałem specjalnego skina, takiego to rycerza. Wow, spawn jest bardzo dziwny. Dobra, hop, hop, hop. I zbieramy drewno, jednocześnie schodząc w dół. Więc jeśli ten film będzie miał powyżej 10 wyświetleń, to robię kolejny film z serii że uzbranie, że będziemy się uzbrajać i stawać się takimi coraz lepsi. I lecimy w dół. Nie wiem, czy ja kiedyś skopytało to drewno. Tyle nam chyba tego, to nie tu. Tyle nam powinno starczyć. Robimy sobie standardowo crafting, cyk. I robimy kilof. I chciałem pozdrowić moją kuzynkę, Oliwkę. Dobra. O, węgiel. A węgiel to oznacza pochodnie. A pochodnie to oznacza światło, a światło to oznacza nie ma potworów, a nie ma potworów to oznacza, że nie wiem co. Bo nie, dwa węgla. Jak wypadnie. Teraz krzemień. To wszyscy, którzy to widzą, zostawiają łapkę w górę. Znaczy, co nie wypadło. Czekaj, bo ja muszę kameszkę zrobić. To nie. Nie. Dobra. A więc teraz. Skąd to tutaj? Dobra. Wyrzucamy. I kopiemy. Dobra, może jednak tego to mi niepotrzebne.
A i chciałem przypomnieć, że kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, nie zasubskrybuje. Bo ja się ucieszę, bo wiem, że na pewno ktoś jeszcze nie subskrybuje. Dobra. A więc okej. Dobra. A więc widzimy się, gdy mam już kamienne narzędzia. Jak mówiłem, mam kamienne narzędzia. Zdobyłem sobie także łóżko. A więc teraz zdobędziemy sobie tutaj pobliską trzcinę cukrową. Później, jak dożyję drugiego dnia, mam nadzieję, że tak się stanie. Teraz szukam aktualnie wioski. Jak dożyję drugiego dnia, to zrobię małą, to na pewno sobie wykopię jakąś bazę. Jeszcze zdobędę trochę jedzenia, bo już... A i tak przedtem miałem takiego turbo... Przedtem mi się coś chyba Minecraft zaciął, że postawiłem crafting. A jakoś miałem go nadal w ekwipunku, jak zniszczyłem, to nie dostałem. Myślałem, że to... To się podoba. To mi się podoba. Hop. Cyk. Wykopię jeszcze tu. Węgiel. Jak się skończy pierwszy dzień, to zakończymy film. I jak się dobrze przyjmie, to robimy drugą część. Jak mówiłem przedtem, tak chyba trzeba wykopać. Jeszcze jasno, dobra. To zdobędziemy to. Jeszcze jeden węgiel. Dobra, więc chyba tyle z tego starczy. Jak na razie, no nie wiem, czy tutaj kiedykolwiek jeszcze wrócę. Czekaj, bo co mi piach. To trzeba wyrzucić. A czekaj, bo to nie od tego, to tu się wyrzuca.
Moim zadaniem na dzisiejszy dzień jest znaleźć wioskę. Jest słońce. Nie ma słońca, dobra. Chyba za niedługo skończymy ten film. On będzie nieco dłuższy niż poprzedni Minecraft. Miał być jeszcze jeden. Ale były małe problemy. Dobra. Ty wilk. Ja go nie będę bił, bo niedawno sobie kupiłem gazetę z Minecraftem i był pies. A Sony mi się tutaj tak spełniał, jakby, nie wiem, była jakaś apokalipsa. Albo. Już się nie będę ubijał, daruję ci życie. Bo poprzednio ubiłem 3, żeby zdobyć. Nadal nie można spać. O nie. O nie. Nie. Nie idę w stronę rzeki, bo zaraz znajdę grzybową wyspę, znając życie. Czekaj, to źle. Dobra. I tu jest błąd. Mogę patrzeć, jak śpię. Fajnie. Dobra, skoro pierwszy dzień się zakończył, to kończymy takim pięknym ujęciem. Papa widzę.